Kristina Voronovska, asystentka społeczna premiera Donalda Tuska, wywołała w ostatnich godzinach spore kontrowersje w mediach społecznościowych. Jako Ukrainka związana z branżą beauty, jej historia i pochodzenie stały się obiektem publicznego zainteresowania i spekulacji. Voronovska urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Międzyrzeczu, niedaleko bazy wojskowej Armii Radzieckiej w Kęszycy Leśnej. Dziennikarze próbują ustalić, czym zajmowali się jej rodzice w tamtym czasie i czy mogło to mieć wpływ na jej obecne stanowisko. Jednym z kluczowych pytań jest, czy Voronovska przeszła odpowiednią weryfikację przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ta kwestia jest istotna, biorąc pod uwagę jej bliskie związki z premierem i potencjalny dostęp do wrażliwych informacji. Voronovska była wcześniej związana z branżą beauty, co rodzi pytania o jej kompetencje i kwalifikacje do pracy jako asystentka społeczna premiera. Komentatorzy i dziennikarze spekulują również na temat jej ewentualnego wpływu na decyzje polityczne, w tym na niedawną decyzję o obniżeniu stawki V A T dla branży beauty.